Witamy Państwa z sali konferencyjnej przy hali widowiskowo-sportowej w Świeciu. Pierwszy program STALEX Liga po godzinach, a dzisiaj moim i Państwa gośćmi oczywiście są eksperci Marcin Grodzki,
Dzień dobry.
pan Marek Filarski i pan Tomasz Chyła. Pan Marek Filarski jest kierownikiem Wojownika Wiktorii Wałcz, a pan Tomasz Chyła kierownikiem ekipy Tery. Przed chwilą te dwie drużyny zmierzyły się ze sobą, ale o tym spotkaniu porozmawiamy za chwilę. Może rozpocznijmy od tego, co działo się w środę. Polska Wybrzeże Kości Słoniowej. Można powiedzieć w końcu po raz pierwszy od 8 meczów wygrana reprezentacji Polski. Nawet ja nie wierzyłem do końca w reprezentację Polski. U Bookmachera postawiłem na Wybrzeże Kości Słoniowej.
No to pieniążki przegrane. No. Uważam, że mecz dosyć dobrze rozegrany przez naszą reprezentację. Przede wszystkim 3 bramki strzelone, co ostatnio było naszą bolączką. Robert Lewandowski pokazał no, w końcu chyba wszystkim niedowiarkom, że potrafi strzelać, potrafi się dobrze ustawić w polu karnym. Z drugiej strony Wybrzeże też moim zdaniem ten mecz tak kolokwialnie można powiedziawszy odpuściło. No, czego efektem brak występu Drogby, brak występu Salomona Kalou. No myślę, że gdyby ci zawodnicy wystąpili w tym meczu, no wynik mógł być całkowicie odwrotny. Ale cóż, no pozostaje się tylko cieszyć z takiego wyniku i liczyć na kolejne postępy kadry Smudy.
Ja również bardzo cieszę się z tego wyniku, z naszego zwycięstwa od 8 spotkań. W przeciwieństwie do pana nie obstawiam zakładów bukmacherskich. Nie zrobiłem również tego tym razem, także wierzyłem po cichu w naszą reprezentację. Myślę, że nie tylko ja, ale wszyscy chcieli, żeby to zwycięstwo miało w końcu miejsce. Udało się. Gratuluję całej naszej reprezentacji. Cieszę się bardzo z bramki Lewandowskiego, mimo braku takich sław, o których pan wspomniał, Drogby, Kalu, zespół prezentował się znakomicie. My nie pozostawiliśmy żadnych złudzeń, byliśmy zespołem lepszym. Udało się twardo walczyć na tym boisku, no i zwyciężyć i to jest, myślę, że najważniejsze, z tego się ogromnie cieszymy.
Ja z kolei zawsze wierzyłem w naszego trenera. Wiedziałem, że prędzej czy później uda mu się zrobić jakąś taką dobrą drużynę, która powalczy z innymi w Europie przynajmniej.
Co prawda długo to dosyć trwało, ale myślę, że już jakiś ten kształt tej drużyny jest. Co prawda każdy się na pewno ze mną zgodzi, że jeszcze w obronie, a zwłaszcza środkowi obrońcy nie zagrali tak, jak wszyscy tego oczekują. Ale już no, jest w przodzie Lewandowski, jest Błaszczykowski. Bardzo podobał mi się Matuszczyk, który no, dwoma pięknymi podaniami otworzył praktycznie drogę do bramki Lewandowskiemu. Także no, zauważam, że zaczyna się tworzyć zespół i teraz, gdy ci chłopcy pograją ze sobą, no to myślę, że no, jest już jakiś zalążek czegoś, co, no, na co wszyscy czekamy, że w końcu nie tylko piękne stadiony, nie tylko piękna impreza, która nam się zapowiada, ale i drużyna, która będzie godnie reprezentowała nasz kraj. Także no, myślę, że jeszcze tylko kwestia czasu, że no, ciekawi zawodnicy, gdy dojdzie do tego jeszcze lewy obrońca Benisz, no to i być może jeszcze mamy trochę czasu, że jeszcze ktoś w polskiej lidze na tyle no, wykształci swoje umiejętności, że doszlusuje do tej kadry i będziemy no, mieli co oklaskiwać, bo mówię, to nie tylko piękne stadiony, które nam się zapowiadają po tak długim czasie, no w końcu no, mamy ten Poznań, mamy 40 tysięcy ludzi, którzy przychodzą na mecze. No, co prawda to nie jest jeszcze Barcelona, Real czy Stuttgart, że gdzie przychodzi po 80 czy nawet i więcej publiczności, no ale 40 to już też jest frajda i w takiej atmosferze pięknie się gra. No, mamy tu również przykład Lecha Poznań, który umie podjąć rywalizację z najlepszymi w Europie, no bo jednak Manchester City czy Juventus Turyn, no to firmy, których nic dodać, nic ująć, a jednak się okazuje, że możemy wygrywać z takimi zespołami. No i w takim idziemy chyba w dobrym kierunku i to jest pozytywne i no myślę, że będzie dobrze.
Magia Poznania ciągle trwa, chociaż no dla Lecha no nie powiedziałbym, że ten sezon <clears throat> jest szczęśliwy, jeśli chodzi o naszą ekstraklasę.
Na początku na pewno nie wyglądało to za ciekawie, jeżeli chodzi o poznański zespół. Jednak myślę, że ta lokomotywa w końcu się rozpędzi i dogoni naszą czołówkę. Myślę nawet, że może jeszcze mocno powalczyć o tytuł mistrza Polski. Nie jest to moim zdaniem jeszcze taki odległy temat. Może jeszcze, jeżeli chodzi o reprezentację, wspomniał Pan o dziurach w obronie. Tutaj może jak bumerang powraca temat nadania obywatelstwa kilku zawodnikom, takim jak Manuel Arboleda, Damien Perquis. No jest to naprawdę moim zdaniem, myślę, że strzał w dziesiątkę, jeżeli tutaj dokończyć taki temat, no i zawodnicy oczywiście mieliby chęć i stanowiliby siłę tutaj naszej reprezentacji. Jak Pan uważa? Czy...
No, Arboleda to zawodnik no, marki europejskiej, wręcz światowej można powiedzieć. Taki obrońca na pewno wzmocniłby linię obrony naszego zespołu, chociaż takie zmienianie narodowości nie bardzo mi się zawsze podoba, bo mamy już wiele przykładów na to, Olisadebe czy no, Obraniak akurat jeszcze w tej chwili gra i zaczyna być jakimś zawodnikiem podstawowym, kluczowym dla tej reprezentacji. Ale widzimy, że takie właśnie zmienianie obywatelstwa no nie zawsze tak ładnie wygląda. Ale celu święca środki, jeżeli popatrzymy na ligę francuską czy angielską, gdzie grają praktycznie sami czarnoskórzy czy Azjaci w tej chwili już także, czy w niemieckiej reprezentacji podczas Mistrzostw Świata tak naprawdę to chyba występowało tam w pierwszym składzie 3 czy 4 Niemców, a reszta to właśnie Azjaci czy nawet zawodnicy z Czarnego Lądu. Także jeżeli ma to no, pomóc naszej reprezentacji, to zawsze będę za.
Nie zgodziłbym się, trenerze, co do Olisadebe, przecież on nam dał pierwszy od dawien dawna wyjazd na mundial. Olisadebe... Mieliśmy ostatnio trzy takie przypadki, cztery przypadki, kiedy Polak, zawodnik z innej narodowości został Polakiem. Olisadebe dał nam mundial w 2002 roku. Roger strzelił jedyną bramkę na Euro 2008. Obraniak w debiucie z Grecją strzelił dwie bramki. Benisz także świetnie wszedł do drużyny, więc nie widzę tutaj powodów do narzekania, chociaż no trochę może nie jestem za tym, żeby często były robione takie zmiany narodowości, o ile ci zawodnicy są Polakami jeszcze. Ci zawodnicy mają korzenie jakieś polskie, no ale spójrzmy na to, co się dzieje w reprezentacji Niemiec. Jakie korzenie niemieckie ma Turek Özil, który jest najlepszym zawodnikiem reprezentacji Niemiec?
No zgadza się. Ja tylko tak właśnie zastanawiałem się, czy, no bo w końcu byśmy tak popatrzyli z innej strony, no Polakiem człowiek się rodzi i chce być przez całe życie, a co dla takiego tam, no powiedzmy, zawodnika z Kolumbii, który pewno dla kariery sportowej czy dla pieniędzy chce odciąć się od swojej ojczyzny. No tutaj tylko taki stawiam mały znak zapytania, bo jeżeli chodzi o sprawy sportowe, no to zawsze jestem za, bo tylko silna reprezentacja no, sprawi nam trochę przyjemności. Tak myślę, że podczas tych właśnie Mistrzostw Europy.
Pan kierownik chyba trochę nam tutaj już zasypia, więc wróćmy do tego, po co się tutaj dzisiaj spotkaliśmy. Kolejna kolejka STALEX Ligi. Przed chwilą zakończyło się dosłownie 20 minut temu spotkanie Wojownika Wiktorii Wapczyn z ekipą Tery. No i panie kierowniku na pewno nie może być zadowolony. Po pierwszej połowie jeszcze było widać tutaj jakieś powody do optymizmu, kiedy Tery naprawdę grało bardzo dobrą piłkę. Zepchnęło do defensywy ekipę Wojownika Wiktorii i kilka sytuacji no, przeleciało obok lewego, prawego słupka. No pan może chyba mieć jedynie tylko pretensje do bramkarza w kilku sytuacjach, szczególnie przy tej bramce, kiedy no, piłka mu przez te ręce przeszła.
Cóż, upewnię panów, że nie przysypiam. Przysłuchuję się bardzo uważnie waszej dyskusji. Uczę się od panów między innymi na temat reprezentacji Polski, sposobów rozegrania meczu, przystąpienia do realizacji. To, co chciałbym ewentualnie dodać do obywatelstwa, możliwego obywatelstwa Arbeloby, to jest to, że myślę, że takiego zawodnika z paszportem kolumbijskim, gdzie, no nie oszukujmy się, możliwości reprezentacji gry Kolumbii na jakichś takich widowiskach światowej rangi są dosyć ograniczone. Myślę, że taka możliwość skorzystania z obywatelstwa polskiego w tym przypadku i możliwość pokazania się całemu światu też jest dla takiego zawodnika czymś, co należy wykorzystać, a my, nie pozostając obojętni na to, jak robią inne zespoły, inne narodowości, korzystamy i wyłapujemy takie talenty poprzez wspólny udział w reprezentacji. Tym sposobem myślę, że możemy po prostu osiągnąć coraz lepsze te wyniki. To tak odwołując się tylko do wypowiedzi panów przed momentem. Co do Stalex Ligi, spotkania, o którym pan wspomniał przed chwilą, które się zakończyło. Ja może zacznę od tego, że nie miałem możliwości robić tego przed meczem, a bardzo chciałem, więc pozwoli pan, panie Marku, że tak symbolicznie przekażę panu dla pana chłopaków, którzy walczyli niesamowicie, taką krótką, mały upominek, który będzie gdzieś wspominał nasze spotkanie, które miało miejsce dzisiaj. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Co do spotkania. Faktycznie przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim zawodnikom za grę, pogratulować drużyny przeciwnej, która zagrała lepiej, wygrała ten mecz zasłużenie. Oczywiście wynik nie jest dla nas wynikiem, który by cieszył. Było to nasze pierwsze spotkanie. W zeszłym roku braliśmy udział w tej również piłce halowej. Udało nam się skończyć na miejscu 15. Naszym celem w chwili obecnej jest osiągnąć lepszą pozycję niż miejsce 15. Będziemy dążyć do tego, robić, walczyć przede wszystkim na boisku, aby ten cel osiągnąć. Cóż, spotkanie przebiegło, tak jak Pan wspomniał, do pierwszej połowy wyglądało bardzo dobrze. Udało nam się nawiązać równorzędną grę z przeciwnikiem. Faktycznie po pierwszej połowie troszeczkę uważam, że zgubiliśmy się w obronie. Słyszałem bardzo często brak decyzyjności w naszej drużynie co do pozycji obrony, kto na którym pozycji miał zająć miejsce i widziałem osobiście, że właśnie w wyniku takiego braku koncentracji na pozycję obrony straciliśmy kilka bramek. Cóż, jeśli chodzi o bramkarza, myślę, że należy podziękować i pogratulować wszystkim chłopakom za grę, pogratulować przede wszystkim zwycięzcy. Bramkarzom zdarzają się przykre figle, tym najlepszym. Można było tu wspominać o Dudku, o Kuszczaku i innych, aczkolwiek jest to chłopak, który ma bardzo duże predyspozycje. Uważam, że będzie rozwijał się znakomicie, jeszcze dużo osiągnie, czego mu tego życzę. A my pozostajemy w grze, to jest nasze pierwsze spotkanie. Będziemy walczyć w przyszłym tygodniu i będziemy starać się wywalczyć jak najlepszy wynik w tej hali ligowej.